Dzisiaj będę wydawał dużo robuxów tylko po to, aby stać się lepszy w Rivals. Dlatego, widzowie, kupujemy Energy Bundle za 1300 robuxów tylko po to, abym mógł wygrywać więcej gierek i używać tych OP broni. Jak możecie zauważyć, właśnie kupiłem tego paka, widzowie, mamy wydane 1300 robuxów. Gdy wejdziemy sobie w weaponsy, mamy tutaj nowe bronie do odblokowania. Dobra, widzowie, pierwszy meczyk grając OP bronią za robuxy. I mamy pierwszego fraga na nobie. Dokładnie, chłop nazywa się Shotgun Pro. Właśnie Energy Pistol jest uważany za mega pay to win broń i za mega OP broń, ponieważ ma ona Infinity Ammo i zobaczcie, w jaki sposób możecie szybko zabijać ludzi i naprawdę jest to dobra broń. Okej. Chłop ma 1 HP, dobrze leżysz, chłopie. Wydaje mi się, że teraz będę wygrywał każdą gierkę. Ło! Okej, 1 HP. Z kosy. Jest, z kosy, dobra, mamy zabitego go z kosy. Okej, leżysz, chłop użył katany, ale niestety i tak to mu nic nie dało. I gościowi wywaliło internet, więc prawdopodobnie chyba sobie wyszedł po prostu. To co, widzowie, lecimy teraz z wszystkie bronie z Energy Bundle, którego kupiłem właśnie za 1300 robuxów na początku tego filmu. Tej broni nie ogarniam, widzowie, dlatego może spróbujemy wejść na górę, zadać mu trochę damage'a i... Okej, i teraz, widzowie, okej, dziwna jest ta broń, widzowie. Dobra, okej, zabiłem go, <laughs> ale tak naprawdę trochę na farcie go zabiłem. Dobra, lecimy teraz, widzowie, w prawo, patrzcie to. Okej, nie wyszło mi, dobra, nieważne. Lecimy tak. I gościu znowu dostał, okej, dostałem również. Możemy się wyhealować w sumie, jest to dobry pomysł. Jest to, widzowie, padowiec, dlatego chyba powinien mieć łatwiej. I dobra, zabiłem go, oj, i on też się uleczył. Dobra, widzowie, bierzemy snajperkę, znowu Energy Pistol, bierzemy teraz katanę, bierzemy Freeze Raya i zobaczmy to, widzowie. Okej, <laughs> dostał heada. <laughs> To było łatwe. O! On Gunblade'a wziął. O nie, dobra, chłop wziął Gunblade'a, zostawiłem mu 10 HP. O! <laughs> Znowu headzik, nie mogę. Nabrał się na katanę, Gunblade'a ma. Dobra, i <laughs> zabiliśmy go. Jak mogliście zauważyć, widzowie, szło mi całkiem dobrze. Dlatego teraz, widzowie, kupimy Classic Bundle'a, żebym miał kolejne pay to win bronie. I zobaczcie tutaj, kolejny chyba chłop mnie zwyzywał już, że gram jak jakiś nie wiem kto. Dobra, kupiliśmy Classic Bundle'a, widzowie. Zobaczcie, mam Paintball Guna, który też jest mega pay to win bronią. I mamy takie bronie, widzowie. I teraz możemy otworzyć 10 tych właśnie pudełek, także otwieramy, widzowie, zobaczymy, czy wydropi nam jakiś fajny skinek. Uwaga, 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 widzowie. Dostaliśmy do pięści, dostaliśmy chroma, dostaliśmy do... Okej, widzowie, nawet nie wiem, co ja dostałem, tak szczerze, bo dostałem za dużo skinów. Tylko, widzowie, teraz zakładam te bronie, które kupiłem za Robuxy, czyli tego Paintball Guna, widzowie, Slingshota, Trowela i, widzowie, Subspace Trimpina, także używamy go, widzowie. <laughs> Jaki to ma damage? Dobra, on gra gościa wupą, dobra, i teraz slingshotem go. Chodź tu, gościu. Dobra, <laughs> chciał się uleczyć, Bloxy Fruit, dobra. Bruch pay to win, I only have medkit, no nie mogę, widzowie, gościu mnie zwyzywał już.
Dobra, okej. Stuwa mniej, stuwa mniej. Dobra. I co jest? Broń tu zostawił. Czy to jest cheater? <laughs> Wywaliło go z serwera. <laughs> Chyba się zrage'ował, widzowie. Chyba to był rage quit. Ale dobra, widzowie, teraz gramy rankeda, dlatego tutaj nie ma żartów i musimy wygrać na rankedzie. I gościu nam zbanował paintball. No nie, no nie banują tego paintballa. Dobra, w takim razie zbanujemy Exoguna i zbanujemy Uzi. Także widzowie, bierzemy Bursta, bierzemy Energy Pistol, bierzemy, widzowie, Skyta i teraz biorę, widzowie, Medkita. Dobra, i teraz go z pistoletką. Dobra, dostał dużo. <laughs> Zbejtowałem go, co jest? Dał się zbejtować, gościu. Dobra, lecimy. Elegancko. Tutaj. Widziałem go, widziałem go, mnie chyba też widział. 30. Dostał, dostał, dostał dużo, dostał dużo. <laughs> Łatwo, łatwo, naprawdę. Także dobra, widzowie, lecimy znowu. Kolejna runda. Tutaj wskakujemy, szybciutko idziemy na tutaj, widzowie, sam szczyt. Gościu wziął tarczę na mnie, naprawdę, widzowie. No, <laughs> nie mogę, on wziął gra tarczę na mnie, gościu. I naprawdę, widzowie, jaki nobek. Zobaczcie, co to jest za runda, widzowie. Zobaczcie, co to jest za runda. Zobaczymy, czy coś gościu napisze na czacie, ale dobra, teraz bierzemy na niego kontrę, bierzemy Energy Pistol, bierzemy Skyta, bierzemy Smoke'a, widzowie. I teraz mnie w ogóle nie zabije mnie, widzowie, tym flamethrowerem. Także lecimy na niego, uwaga. Ajajaj, dobra, widzowie, udało mu się, no. Gościu gra również pay to win jak ja. Chyba naprawdę się zrage'ował. Bierzemy slingshota, weźmiemy sobie, widzowie, katanę i bierzemy znowu, widzowie, smoke'a. I teraz, widzowie, nie powstrzyma mnie gościu. <laughs> Nie, no nie mogę, naprawdę. Chłop jest takim nobem. Widzowie, to naprawdę takie nubki grają teraz. Wygrałem na niego, wygrałem! Jest, widzowie, S, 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 dobra, widzowie, napiszę mu. S, S, widzowie. <laughs> Nie mogę, aimbot, so bad aimbot. Nie, no widzowie, co żarty. Chłop prawie ze mną wygrał, ale nie, no w ostatniej rundzie ja musiałem wygrać. Mamy plus 26 rankingu, nie, to był mocny ranked, widzowie, dlatego z tej okazji teraz kupuję za 724 robuxy 3 razy tego skin case'a, widzowie, dlatego módlcie się Imagine using aimbot, no na pewno mam, widzowie, aimbota. Także widzowie, zobaczcie, tutaj można takie rzeczy fajne dropnąć, także fajnie, jakbym tutaj dropnął, widzowie, auga. Naprawdę chciałbym dropnąć auga, dlatego przy nim otwieram tego case'a. Oglądaj sobie, gości, jak otwieram. Nie, no do pięści, naprawdę, dobra. Jeszcze raz, widzowie, otwieramy, uwaga. Proszę, proszę, proszę. Nie, najgorsze, co mogłem dropnąć, mi dropnęło chyba. I dobra, uwaga, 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 proszę teraz. Okej, to jest fajne, to jest fajny skin, widzowie. To jest całkiem niezły skinek, widzowie. Okej, ładny jest ten skin, naprawdę, bardzo mi się podoba, także bynajmniej mi to dropnęło, nie? A do pięści mi dropnęło, widzowie, takie coś. Aczkolwiek, czy to jest do końca pay to win skin? Wydaje mi się, że nie. Okej, gramy Construction i widzowie, bierzemy Paintball Guna, bierzemy Slingshota, bierzemy Trowela dla beki i Subspace'a weźmiemy sobie dla beki, widzowie. Dobra, dostał dużo. <laughs> Od razu go zabiłem, <laughs> nie mogę, widzowie.
Dobra, teraz patrzcie, co robię, patrzcie, co robię. Pół! Pu, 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 pu. O nie, użył katany na mnie. Dobra, to było niebezpieczne, widzowie. Ajajaj, co za... O, ale to ma fajna, to jest AWP fajna, ja pierdzielę, widzowie. Ta AWP jest mega fajna. O, co za gościu katany na mnie używa. Aj, nie trafiłem. No nie mogę mu głowy trafić. Ło, ale hedzik, ale ta AWP jest piękna, ło, piękna ta AWP, mega ładna. Dobra, tu, tu, tu. Bum. Dostał? Dagerki, dagerki, widzowie. Dagerki. Aaaa, <laughs> nie mogę. Piękne to jest. Ała, ej, gościu. Mam 1 HP teraz przez ciebie. Jaki mi damage ziomuś dałeś? No XD. No, co za ham. Dobra, uleczyłem się apteczką na niego. No, ej, on ma cheaty. Chłop ma cheaty. Dobra, dostałeś heada, ty nobie. Ło, EngieGang jest za mocny, widzowie. Dobra, napiszemy mu S. S. S, widzowie. Dobra, jestem toksyczny ostatnio w tą gierkę. To by było na tyle w tym odcinku, yellow.